Jeśli nie masz pomysłu na akcję promocyjną na Black Friday w tym roku lub zastanawiasz się, jak najskuteczniej wykorzystać ten gorący sprzedażowo okres, to w dzisiejszym wideo pokażę Ci, jaką strategię wdrażamy dla naszych klientów. Cześć, Bartek Behrendt z tej strony, witam Cię w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym się skupić na akcji Black Friday dla sklepów internetowych. Jak wiemy, listopad i grudzień to najgorętsze sprzedażowo okresy i przez ostatnie kilka lat miałem okazję współuczestniczyć właśnie w planowaniu tego typu akcji dla sklepów internetowych i zauważyłem dwa główne wyzwania, z którymi zmagają się sklepy internetowe. Pierwszym wyzwaniem, które zauważyłem, jest wykorzystanie całego tego okresu sprzedażowego, a nie tylko kilku dni. Czyli akcja, którą Ci pokażę w dzisiejszym wideo, będzie skupiona na tym, żeby zmaksymalizować sprzedaż w całym okresie, a nie tylko zrobić akcję, e, która będzie trwała kilka dni. A druga, drugie wyzwanie, które zauważam, to jest wykorzystanie dużego napływu na, na Twój sklep internetowy pod kątem long-termowym. Tak, aby ten budżet, który Ty wydasz, nie tylko skutkował większą sprzedażą w tym okresie, ale też przełożył się na jakieś korzyści long-termowe. I strategię, którą dzisiaj Ci pokażę, właśnie rozwiązuje te dwa kluczowe wyzwania, o których przed chwilą powiedziałem. Jest ona podzielona na dwie fazy. Faza zbierania chętnych na promocję i faza sprzedażowa. Na koniec tego wideo pokażę Ci cały harmonogram tego przedsięwzięcia, więc koniecznie zostań do końca. Zacznijmy sobie od fazy zbierania chętnych na promocję. Generalnie kluczowym elementem tej akcji to landing page. Powinien Ci się taki przykładowy landing page właśnie wyświetlić na ekranie, który komunikuje zapis na największą promocję w tym roku. Czyli na tym landing page'u będziemy komunikować jedną, jedyną rzecz. Wypełnij formularz, zostaw nam, nam swój adres mailowy, aby dowiedzieć się jako pierwszy, pierwsza o największej promocji w roku. Ruch do tego landing page'a rekomenduję, żeby kierować poprzez działania płatne na Mecie, czyli targetujemy sobie osoby, które weszły już w interakcję z Twoją marką, były na stronie internetowej. Do nich kierujemy reklamy, przekierowywujemy ich na Twojego landing page'a. No i możesz też wykorzystać, jeśli korzystasz z influencerów, to możesz też ich poinformować, że będzie robiona tego typu akcja, tak żeby oni kierowali ten swój ruch na Twojego landing page'a.
To są początki tego kanału, a chciałbym, żeby dowiedziało się o nim jak najwięcej osób i skorzystało z bezpłatnej wiedzy, którą się tutaj dzielę. Dlatego korzystając z tej przerwy chciałbym poprosić Cię o pozostawienie subskrypcji i lajka pod tym wideo. Mi to pomoże w rozwoju kanału, a Tobie w zdobywaniu nowej wiedzy. Dzięki i wracamy do tego wideo. Po zapisie do takiego landing page'a powinien do każdej osoby, która się zapisze, przychodzić mail potwierdzający zapis. W kampaniach płatnych, które będą komunikowały tego landing page'a, najlepiej wykorzystać grafiki statyczne, ale też kreacje wideo U G C, czyli kreacje, które są tworzone przez twórców, którzy tworzą dla Ciebie content i też teraz na ekranie powinny Ci się wyświetlić przykładowe filmiki, jak to może wyglądać. To się bardzo dobrze sprawdza dla naszych klientów, także zachęcam Cię, żebyś wykorzystał właśnie tego typu content i żeby ci twórcy właśnie w tych reklamach, które nagrają, namawiali do zapisu na największą promocję w roku właśnie poprzez tego landing page'a. Rekomenduję, żeby ta faza zbierania chętnych nie trwała dłużej niż siedem dni. No bo jeśli ta faza będzie trwała czternaście dwadzieścia jeden dni, no to osoby, które zapiszą się zaraz na początku tej fazy, po prostu zapomną o tej promocji, więc siedem dni to jest taki optymalny okres. Konwersja, którą gdzieś tam widzimy u naszych klientów, czyli stosunek zapisanych osób do wygenerowanych zakupów na Twoim sklepie, to jest w okolicach pięć a dziesięć procent, czyli zakładając, że na przykład chcesz wygenerować w akcjach promocyjnych w okolicach tysiąca zamówień, no to musisz pozyskać w okolicach dziesięciu do dwudziestu tysięcy chętnych. Nie jestem w stanie Ci powiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądało u Ciebie, natomiast to są takie benchmarki, które sprawdzają się u naszych klientów. Jeśli chodzi o koszt leada, to obserwujemy koszt leada, czyli w tym przypadku chętnego na promocję. W zależności od branży wynosi on między dwa a siedem złotych, czyli jeśli chciałbyś zebrać dziesięć tysięcy osób chętnych na taką promocję, no to musisz wydać między dwadzieścia a siedemdziesiąt tysięcy złotych na reklamę. No i właśnie dodatkową korzyścią uwzględnienia takiego landing page'a i zbierania chętnych na promocję będzie baza mailingowa, którą zbierzesz. No bo nie tylko wykorzystasz ją w tym okresie sprzedażowym w listopadzie czy w grudniu, ale tą bazę będziesz mógł też wykorzystać w przyszłości, w przyszłym roku, za dwa lata, za trzy lata, a dodatkowo przez to, że będziesz miał większą bazę mailingową, to wszystkie automatyzacje marketingowe będą też lepiej śmigały i to jest właśnie rozwiązanie tego wyzwania, o którym mówiłem, żeby skupić te działania nie tylko na generowaniu sprzedaży tu i teraz, ale myśleć długofalowo. No i teraz przejdźmy do fazy sprzedażowej. Generalnie ta faza sprzedażowa powinna wystartować zaraz po fazie zbierania chętnych na promocję.
Ja rekomenduję fazę sprzedażową podzielić na cztery tygodnie promocji, czyli ten listopad możemy sobie podzielić na cztery tygodnie różnych promocji. Dzięki temu Twój klient będzie zaangażowany w te promocje od początku listopada, czyli ta akcja będzie trwała tak naprawdę cały miesiąc, a nie tylko kilka dni w okresie przed Black Friday czy tam po Black Friday. I teraz masz dwie opcje. Możesz zrobić zwiększającą się zniżkę z tygodnia na tydzień, czyli na przykład w pierwszym tygodniu dziesięć procent, w kolejnym piętnaście procent, w następnym dwadzieścia procent, a w kolejnym dwadzieścia pięć procent. Natomiast komunikujesz odbiorcom, że masz ograniczoną dostępność produktów i jeśli chcesz mieć pewność, że otrzymasz swój produkt, to dokonaj zamówienia tu i teraz. Druga opcja to możesz zrobić zniżkę na różne kategorie produktowe i w każdym tygodniu po prostu obniżasz ceny jakiejś konkretnej kategorii produktowej. No i teraz, żeby to się wszystko trzymało kupy, kolokwialnie mówiąc, no to musimy w jakiś sposób wynagrodzić osoby, które rzeczywiście zapisały się do, do tego landing page'a, więc komunikację najpierw kierujesz do osób zapisanych poprzez landing page'a, po prostu w formie newsletterów. Następnie rekomenduję komunikować promocje w płatnych kampaniach, organicznie czy poprzez influencerów. Tak samo jak w przypadku fazy zbierania chętnych na promocję, rekomenduję, żebyś wykorzystał tutaj kreację wideo U G C, gdzie twórca w reklamie komunikuje, teraz masz szansę kupić te produkty w obniżonych cenach, promocja kończy się za X dni. No i teraz zgodnie z moją obietnicą chciałbym Ci pokazać przykładowy harmonogram działań w formie takiego wykresu Gantta. Mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie zrozumiałe. Więc teraz przejdźmy do mojego komputera i tu masz wszystko ładnie rozpisane. Więc jak widzisz, my rekomendujemy zacząć komunikację zbierania chętnych na promocję już w ostatnim tygodniu października. I to jest właśnie ten element. Czyli tutaj sobie odpalamy landing page'a i odpalamy płatne kampanie. Jeśli masz też influencerów, to możesz w tym okresie też zaangażować influencerów. Natomiast od pierwszego tygodnia listopada startuje pierwsza promocja i jest newsletter, który otwiera tą promocję pierwszego dnia tej promocji. Natomiast dopiero drugiego dnia startują płatne kampanie, które będą ogólnodostępne do wszystkich klientów, niezależnie czy zapisali się na Twojego landing page'a, czy nie. Rekomendujemy też wprowadzić newslettery edukacyjne gdzieś w połowie tej promocji, żeby wyedukować klientów na temat promo-, produktów objętych promocją. No i newsletter, który zamyka tą promocję, czyli komunikuje: słuchaj, ta promocja kończy się już dzisiaj w niedzielę. Jeśli chcesz dokonać zakupów na tej promocji, no to zrób to teraz.
Generalnie każda promocja jest zrobiona w ten sam sposób, czyli mamy cztery tygodnie, które idą do, w dokładnie tym stylu. Natomiast co jeszcze rekomendujemy wdrożyć, to jest taka kampania dopychająca z okazji Cyber Monday, czyli to wypada drugiego grudnia. No i również komunikujemy tutaj tą promocję do osób newsletterem i poprzez płatne kampanie. No jeśli chciałbyś, żebyśmy my pomogli Ci wdrożyć tego typu strategię dla Twojego sklepu internetowego, to w opisie zostawiam link do kontaktu z nami. Tymczasem wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Hej!